Siema, siema. Coś nie tak, bo znowu ja. Bo aktor. Ja jako aktor występuję tylko. No to jak wiecie, będzie ten film 9 dni. Już niedługo. Tylko trzeba całą ekipę w końcu zebrać i się trzeba za to zabrać. No, niektórym się nie chce. No widzicie, po prostu się nie chce. I to jest ich błąd. Bo gdybyśmy to już nagrali i to by zrobiło furorę, to byśmy byli dużo sławniejsi. Kanał Ekstra Filmy subujcie. Subuję na kanale 6565. Oczywiście powiem wam, jak na niego wejść. Wpisujecie w wyszukiwarkę YouTube 6565 i jak pisze tam 65 Official, to w to wchodzicie. Nie piszcie 65 Official, bo jeszcze jakieś inne wam się wyświetlą. Tak wam powiem. Dobrze, to do sedna. Trzeba to nagrać. Piszcie w komentarzach: nagraj, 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 nagraj. To może wszyscy się zbiorą i nagramy. A kto nie chce filmu, albo powie, że nie ma czasu go obejrzeć, bo jeśli się uda, w najbliższy czas to będzie za tydzień film, w najbliższym, a w najdłuższym za 2 miesiące. Dlatego jeśli pomiędzy tym czasie od 2 tygodni, od tygodnia do 2 miesięcy nie masz czasu, po prostu napisz: nie mam czasu. Wtedy po prostu zobaczymy, jak nagrać powtórkę dla was. I to, żebyście mogli oglądać tak nowe i świeże. Więc powiem tylko, subujcie kanał Ekstra Filmy i już. Do widzenia.